Pochwalony Jezus Chrystus. Kolejny dzień naszego życia. Jak wstaliśmy, to znaczy, że możemy uwielbiać dobrego Boga. Przyjdź, Duchu Święty, ogarnij nasze serca, żebyśmy dzisiaj umieli współpracować z Twoją łaską, z duchem radości. Jezus dzisiaj rozsyła apostołów. Mówi, przywołał do siebie dwunastu i zaczął rozsyłać ich po dwóch. Dał im też władzę nad duchami nieczystymi. To jest szósty rozdział Ewangelii Świętego Marka. Kiedy prawie że początek. I to już jest któreś rozesłanie apostołów. Jezus ich co chwilę posyła, posyła, po to ich powołał, żeby ich posyłać. I w tym rozesłaniu apostołów, to co jest ważne, że Jezus robi to na początku. Nie czeka, aż ich uformuje i dopiero uformowanych będzie rozsyłał. Jezus chce, żeby ewangelizując uczyli się. To jest bardzo ważny moment w naszych wspólnotach, w rodzinach, żeby wypuszczać do ewangelizacji. Żeby się tego nie bać, że to nas przekracza, to jest za dużo, to jest trudne. Dołączyć do jakiejś grupy, do jakiegoś wyjścia ewangelizacyjnego, dołączać, żeby patrzeć, jak to inni robią i w ten sposób się uczyć, żeby móc posługiwać charyzmatycznie. Jezus ich posyła, kiedy jeszcze nie byli kapłanami, to jest przed ostatnią wieczerzą. Potem posyła siedemdziesięciu dwóch. Posyła. Droga, która uczy. My potrzebujemy być w drodze w Kościele, żebyśmy nie stali w miejscu, ale żeby każdy dzień w naszym życiu był troską o zbawienie drugiego człowieka, że ja zanoszę Ewangelię, że mogę wołać o Ducha Świętego, że mogę się za innych modlić, że mogę o Bogu rozmawiać, ale przede wszystkim też po prostu pokazywać sobą, Królestwo jest pośród nas, dawać nadzieję, dawać życie drugiemu człowiekowi. Do tego jesteśmy zaproszeni, każdy z nas. Bóg w nas woła o to, żebyśmy byli cali w misji. A jeżeli odwrócimy kolejność i najpierw będziemy tylko formowani, to zobaczymy, że wszystko nam się będzie układało nie w duchu, ale w poprawności. I wtedy już tak bardzo uformowani, gdy idziemy w misję, to dbamy o poprawność, a nie o ducha. Poprawność też jest dobra, też może dużo dobrego zrobić, ale to Duch ma przez nas działać, Duch Boży przez nas, żeby On mówił, to poprawność jest czymś wtórnym. Też jest potrzebna, ale jest czymś wtórnym. Najważniejsze jest, żeby w mocy Bożej wszystko było, bo Jezus nas posyła. On uzdalnia nasze serce. Zapraszam do tego, żebyśmy próbowali dzisiaj być gorący, gorący w Bożej miłości, gorący w Duchu Świętym. I na to wam błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Miejcie cały dzień piękne serca. W maju wybieram się z parafii w Szczecinie do Medjugorje.
Ponieważ Szczecin tak jest położony, że autobusem musimy przejechać całą Polskę, to być może z różnych miejsc ktoś by chciał jeszcze dołączyć. Mamy paręnaście wolnych miejsc. Jest taka możliwość, żebyśmy razem spędzili w drugiej połowie maja trochę czasu. Tutaj na plakacie macie wszystkie informacje. Może to jest zaproszenie do ciebie i chciałabyś, chciałbyś z niego skorzystać. To zapraszam. Ja się będę tą grupą opiekował e, przez te dni e, i możemy przeżyć je razem. Do zobaczenia. Wszystkiego dobrego. A tutaj jest też teledysk Mocny w Duchu. Plakat możemy sobie zbliżyć, zatrzymać, żeby przeczytać szczegóły. Z Panem Bogiem.